Dlaczego multimiliarder, dwunasty na liście stu najbogatszych Polaków Forbesa, wydaje majątek na plakaty religijne? Cześć, tu Lekcja Religii kropka p l. Obejrzałem dla Was pięćdziesiąt minut i trzydzieści trzy sekundy wykładu Mateusza Kłoska, właściciela i prezesa firmy Eko-Okna oraz założyciela Fundacji Kornice, znanej głównie z oblepienia kraju billboardami o treściach religijnych, dzietnościowych i antyaborcyjnych. Kłosek mówił między innymi o tym, co spowodowało jego religijne przebudzenie i jak zmienił po nim siebie i firmę. Ale najpierw. To był jeden z najgorszych wykładów, jaki w życiu słyszałem. Chodziłem na zajęcia ze starocerkiewnosłowiańskiego. I niekoniecznie ze względu na treść, a formę. Mateusz Kłosek, mimo bycia bogaczem i właścicielem potężnej firmy, jest absolutnie koszmarnym mówcą. Pod każdym względem. Plącze się, zacina, dziwnie prowadzi narrację, ciągle myli się, przeszukuje kartki. Może dlatego woli wypowiadać się publicznie poprzez plakaty? W każdym razie naprawdę się dla was poświęciłem, oglądając ten film. Pamiętajcie, że możecie się odwdzięczyć, wpłacając na Patronite. Możecie też wesprzeć mój kanał, subskrybując go, dając kciuka w górę i zostawiając komentarz. Będę wdzięczny. Ale do rzeczy. Wykład, czy raczej świadectwo, miało miejsce w Częstochowie na czwartej pielgrzymce przedsiębiorców dziewiętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Mateusz Kłosek wystąpił tam jako gość specjalny. Kłosek wywodzi się z przedsiębiorczej rodziny. Jego ojciec miał zakład szklarski, a matka prowadziła sklep. Żadna elita, ale obrotni ludzie. I najpierw przedstawia się jako przedsiębiorca właśnie. Na drugim miejscu jest ojcem. Jak sam mówi,
Mam troje dzieci tutaj na ziemi, jedno w niebie.
nie mówi o tym wprost, ale także w późniejszej części do tego nawiązuje. Wygląda na to, że jego żona poroniła i że była to rodzinna tragedia. On sam nie rozwija mocniej tego tematu i no, nie wypowiada go wprost, dlatego zakończę na tym. Możemy domyślać się, że wpłynęło to na jego postrzeganie tematu aborcji. Opowiada też jako o nieszczęściu, o rozwodzie swoich rodziców.
Taką, takie nieszczęście, że rodzice się rozwiedli.
To będzie ważne w dalszej części, więc zapamiętajcie to. Mówi również, że miał problemy z alkoholem od nastoletniości. Potem przeskakuje do trzeciej dekady swojego życia. No nic niezwykłego, był po prostu pracoholikiem, zaniedbującym swoją rodzinę, surowym, wymagającym szefem, nie patrzącym na dobro pracowników. Liczyło się dla niego tylko więcej kasy i władzy. Całe życie ustawiał pod pracę, cały czas o niej myślał. Cały czas chciał więcej. Lubował się w pochwałach, w nagrodach, lubił ustawiać wszystko i szefować.
Byłem szefem, byłem Bogiem tak naprawdę.
A jednocześnie sam się oszukiwał, że robi to przecież wszystko dla dobra swojej rodziny i dzieci. W tym samym czasie dyskryminował kobiety w pracy, na rozmowach pytając się ich o plany na przyszłość. No ale w pewnym momencie przyszło to nawrócenie.
Mały disclaimer. Ja zostanę przy tym terminie nawrócenie, tak jak on to mówi, ale zwróćcie uwagę, że o nawróceniu czy przebudzeniu w Chrystusie mówią najczęściej ludzie, którzy do tej pory no, byli w jakiś sposób religijni. Po prostu ta religia była jakoś w tle ich życia. I to nie są moje domysły teraz. Mateusz Kłosek sam o tym mówi w wykładzie, w tym świadectwie, że na przykład codziennie wieczorem modlił się z żoną, nawet w tym okresie przed nawróceniem. No, ateiści tak raczej nie robią. Ale wracając do głównego wątku. Co spowodowało nawrócenie? Jego żona kiedyś zażądała rozwodu. To był dla Kłoska szok. Zupełnie się tego nie spodziewał. I na początku nie rozumiał. Przecież miała wszystko. Trwało to parę miesięcy, ale w końcu zrozumiał i przestał się oszukiwać. Równowagę znalazł w religii i rytuale. Wyciągnął z szafy zakurzony różaniec i zaczął się modlić. Przeszedł też dwanaście kroków, rekolekcje, adorację, spowiedź generalną, pielgrzymki, grupy religijne, na przykład Ruch Czystych Serc czy Domowy Kościół. Absolutnie cały pakiet. I zawalczył o rodzinę, zmienił podejście do dzieci, zaczął się częściej z nimi bawić, zaczął chodzić na randki małżeńskie. Zmienił również swoje podejście do firmy. Zrozumiał, że to nie władza i pieniądze są celem, ale dobro, które można za ich pomocą uczynić. Zaczął pomagać, wydając pieniądze na chore dzieci, kościół, domy dziecka. Jak sam mówi, nie jest jeszcze gotowy, by iść sprzedać wszystko, co ma i rozdać ubogim, jak mówi Ewangelia, ale na przykład już pięćdziesiąt procent jego firmy należy do fundacji. Nie zapomniał również o pracownikach. Wprowadził w firmie, idąc za przykładem ze swojego życia, pomoc dla małżonków w kryzysie i osób uzależnionych. Jak się dowiedziałem od czytelniczki mojego bloga, jest pozytywnie postrzegany w zakładzie, bo na przykład pomagał jednej z pracownic, gdy spalił jej się dom. Jak sam mówi, czuje się za nich odpowiedzialny.
Spojrzenie na, na pracowników właśnie jako na, na ludzi, za których ja jestem też odpowiedzialny, za, tak samo jak za swoją rodzinę, gdzieś tam na, za pracowników też.
Oczywiście jest też ewangelizacja. W każdym pokoju są krzyże, kalendarze z płodami. Mają też swoją kapliczkę. Kłosek wprowadził w niej adoracje, które są prowadzone nawet podczas nocnej zmiany. Oczywiście dla chętnych wolontariuszy. Na końcu tego świadectwa Mateusz Kłosek pokazuje plakaty Fundacji Kornice. I tu dochodzimy do clou tego, po co on to wszystko robi. Wygląda na to, że ma osobiście bardzo duży wpływ na kształt tych plakatów. Mówi, że to dzięki nim może uzewnętrznić swoje myśli.
Aspekt tej mojej pracy, że w jakiś sposób mogę uzewnętrzniać te myśli, to całe piękno, które ja teraz zauważam w jakiś sposób i to też jest taka możliwość, że właśnie dzieje się to poprzez, poprzez media.
Gdy mówi o słynnym już, czy niesłynnym pierwszym plakacie z płodem w sercu, podkreśla, że jego stosunek, jak to mówi, do praw człowieka nienarodzonego wynika z jego osobistych doświadczeń.
Ja też ze swojego doświadczenia też bym mógł wiele powiedzieć na ten temat.
Także dlatego, dlatego to też mnie tak dotknęło i, i w taki sposób zareagowałem, jeżeli miałem takie możliwości.
Wygląda na to, że chodzi o poronienie, o którym wcześniej wspomniałem. Potem pokazuje plakat z napisem Kochajcie się mamo i tato. No nie sposób myśleć o tym inaczej, jak o przepracowywaniu swojego otarcia się o rozwód czy nieszczęśliwego rozwodu rodziców. Gdy prezentuje plakat z napisem Życie ma sens, mówi o pracowniku swojej firmy, który popełnił samobójstwo. Wspomniał zresztą o nim już kolejny raz, wcześniej w wykładzie też o nim mówił. Wygląda na to, że ta sprawa jakoś bardzo nim poruszyła. Próbował zrozumieć, dlaczego. To był jakiś człowiek chory, miał mieć operację nerki. No, w końcu, tak jak mówił, Kłosek czuje się odpowiedzialny za pracowników. Gdy później mówił o plakatach, które mają promować wielodzietność, opowiada o tym, że chciał pokazać, że to nie jest coś złego. No, jak mówiłem wcześniej, sam ma trójkę dzieci. Ech, czas, żeby to podsumować. Wiele osób, widząc te plakaty i dowiadując się, że stoi za nimi multimiliarder, ma słuszne obawy o ich szczerość. Wiele osób komentuje, że pewnie robi to, żeby jakoś tam przerzucić pieniądze przez fundację, czy w jakiś sposób ukryć zyski. Po wysłuchaniu jednak tego wykładu, tego świadectwa, ja nie mam wątpliwości. Mateusz Kłosek jest szczery w tym, co robi. Ma miliardy, osiągnął zawodowo szczyt, ale okazało się, że to nie wszystko. Przeżył też parę niemiłych rzeczy w swoim życiu. W religii odnalazł sposób na przekucie tych nieszczęść w jakąś walkę, w jakiś konkretny cel. Szukał sensu. No, z tego wniosek, że te billboardy to po prostu terapia Mateusza Kłoska, w którą, czy tego chcemy, czy nie, zostaliśmy wszyscy w Polsce wciągnięci. Dzięki za uwagę. Nie zapomnijcie subskrybować, dać łapkę w górę i zostawić komentarz. Ten film powstał dzięki hojnemu wsparciu matronek i patronów. Jeśli chcecie też mnie wesprzeć, to link jest w opisie. Dzięki, cześć.
Żeby to wszystko było takie, bo z tego, co ja obserwuję, to przynajmniej u mnie, to jest tak, jeżeli ja czym, nie wiem jak to będzie dalej, ale czym więcej daję, tym więcej dostaję. Także tak to gdzieś mniej więcej działa na takiej zasadzie, ale wiemy, że to nie o to chodzi. Że to nie o to chodzi. Także też, też to tak ze swojej strony.